W tym filmie postanowiłam Ci pokazać większość moich modeli koni. Zaczynamy. Tak więc tak. Najpierw idzie ogier Tinker z um, Safari Limited. Ma na imię Kosmos. Tak wygląda. Następny to jest klacz fryzyjska z Schleicha. Ma na imię Gracja. Ona występuje w serialu tak samo. On. Następny to jest um, ogier cekeński z Schleicha. On też jest w serialu i ma na imię Łatek. Następne to jest, w ogóle to są moje, one są nowe. To jest um, klacz lipicańska z Schleicha. Ona się nazywa White. Ona ona się nazywa White. Następna to jest klacz andaluzyjska Astra. Nie pokazuję rodzinkowo niestety. To jest rybaczek lipicański, ma na imię Czarny ze Schleicha. Schleich, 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 Safari Limited. Ze Schleicha. Czarny. Rybaczek arabski ze Schleicha ma na imię Piorun. Ogier fryzyjski w takim kantarku. I on się nazywa Tolek z Schleicha. Piękny jest. Rybaczek arabski z Schleich. Ogier andaluzyjski z Schleich. O, ja ma na imię Franek. Um, ten Lord. Rybaczek andaluzyjski z Schleicha ma na imię Perła. Um, um, ogier. No, Fioret z Safari Limited. Ogier. Ma na imię Toady. To jest ogier Tim Clydesdale z Kolekty i on ma taki kantarek. Ma na imię Strzała. Przechodzimy do naszej sceny ostatniej w serialu. Ta scena była dziwna. Tutaj mamy Złotko. Ona tutaj trzyma naszego Norrisa. No, Złotko, ona jest z Kolekty i ona jest rasą achałtekińską. Norris ze Schleicha jest rasą Shire. Czekajcie. Dobra. Tutaj mamy patyczek. To jest kucyk, yy, kwiatuszek. Też jest kucyk. Ma na imię White, biała. To jest, yy, ma, yy, jak to się nazywało? Czekajcie. Nie pamiętam, ale to jest ogierek. To są klacze. Yy, ma na imię Burz.
To jest jego klaczka i on się, ona się nazywa Warkoczyk. To jest konik, nie wiem jakiej rasy i nie pamiętam, jak się nazywa. To jest też konik, ma na imię Samantha. Potem mówię, to jest też konik. Nie wiem jakiej rasy. I tutaj mamy naszą piękną scenkę z naszymi dziwnymi końmi. No tutaj mamy klacz fryzyjską o imieniu Kora ze Schleicha. Ogier Clydesdale, który ma na imię Strzelba. Źrebaczek Clydesdale i um, ona się nazywa um, ta Kropla. I um, klacz Clydesdale i ona się nazywa Clydesdale. Nie wiem, tak. Um, klacz Mustang nazywa się Fire. Źrebia Mustang nazywa się Higher. Ogier Mustang i nazywa się Burz. Stajnia się otwiera. Um, konik um, rasy lipceńskiej ma na imię Arizona. Piękny. Klacz Shire i ma na imię Ekstaza. Ona chyba w tym boksie była. Um, um, źrebaczek Shire to jest jej źrebaczek, który już jest w sumie duży. Um, i ma na imię y, Rowdy. Shire jest. Przechodząc do połączonej stajni to nie wiem jakiej rasy i on ma na imię Brąz, a tamta nie ma imienia. Kropek, też nie wiem jakiej rasy i Kropka. M. Klacz rasy arabskiej ma na imię nie pamiętam. Jej ogier nie wiem jakiej rasy i nazywa się Diament, bo ma tutaj taki diamencik. M to jest ogier Apollosa, ma na imię Pantera. To jest klacz Apollosa, w sumie jej pokażę. Ogier tak wygląda. Klacz. Taka. Ona ma na imię Kropka. I ich źrebaczek Kropek. Też Apollosa. Krowy. Zuzia Benek. Ogier hanowerski precedens. Ogier, ogier cegański ciotek. Ogier nie wiem, nie pamiętam jakiej rasy. Kaktus. Ogier, ogier Tinker um, Raven. Ogier Tinker Bob. Um, klacz Tinker Bobka. Źrebie chyba Quarter Horses ma na imię Ninja. Źrebie chyba też Quarter Horses ma na imię Kuba. Klacz Knapsduper z kolekty ma na imię Burza. Ogier Quarter Horses ma na imię Duch.
Ogier nie wiem jakiej rasy, ma na imię Siwy. Źrebię nie wiem jakiej rasy i ma na imię, u mnie nazywa się za to teraz Kamyk. Tak, nie pytajcie. Klacz. Klacz, Quarter Horse z Wena. Nie wiem jakiej rasy, ale ma na imię Śnieżka. Nie wiem jakiej rasy, ale ma na imię Śnieg. Ogier trakeński czarny.